Siemaneczko! Po czterech czy pięciu na dniach przerwy od Wygrywaj Otwieraj jest to kolejny odcinek, rekord do tej pory tylko jedna porażka i naprawdę to jest bardzo dobry wynik. W ostatnim odcinku był Lukas, chyba wygrałem ten ostatni mecz, jak dobrze pamiętam. I teraz trzeba by było się zaprezentować nim troszkę lepiej, zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Tak wygląda ten skład w tym momencie i już przechodzimy do pierwszego meczu, wyszukujemy przeciwnika, zaraz się ukaże jego składzik i zobaczymy, kto tam będzie w tym, w tym, tym składziku. I mamy tutaj L S V United i jest to Belgia. Belgia z obroną z ligi angielskiej. Tutaj mam Kompanego i Vertonghena na środku obrony, Coleman i Clichy to środek obrony, do tego Hugo Lloris na bramce i tam reszta to jest Fellaini, Dembele i Hazard. Hazard, Hazard, kto tam był jeszcze? Już, już nieważne. Hazard pierwszy strzał, na szczęście obronił to Foster i mamy pierwszą sytuację już w pierwszej minucie przeciwnika. Na szczęście nie padła z tego bramka Hazard, podanie. Hazard, Hazard ponownie jednak strzela i ponownie to broni Foster. Naprawdę dobra dyspozycja bramkarza, ale póki co te strzały są troszkę mierne. Lukas, jest to e, piętnasta minuta, Lukas, podanie do Podolskiego, Podolski do Emre Cana i Emre Can w pustą bramkę strzela. Mamy jeden do zera w pierwszej minucie i naprawdę bardzo ładna kombinacyjna akcja e, moich zawodników. Mirallas wrzutkę, strzał jednak w w środek bramki praktycznie i na szczęście Foster w tym meczu był w dobrej dyspozycji, ale tutaj już w dziewiętnastej minucie skapitulował i właśnie tak Moussa Dembele wpisuje się na listę strzelców. Mamy jeden do jednego dla jeden do jednego po prostu i kropka. Varela podanie do Emre Cana. Emre Can ładnie tutaj zwiódł Emre Can, fake shot, Emre Can ładnie podanie do Podolskiego, Podolski w pustą bramkę, już chyba łatwiejszej bramki w życiu nie strzelił. Mamy dwa do jednego i tak właśnie Podolski sobie wężykiem e, celebruje tą bramkę. Kolejna sytuacja już tutaj na zakończenie pierwszej połowy. Lukas, cóż za ładny przerzut. E, tutaj Maticia, Lukas ładnie zwodzi kolejnych przeciwników. Lukas wrzutka na Podolskiego i Podolski ponownie wpisuje się na listę strzelców w trzeciej, w czterdziestej piątej minucie bramka do szatni i bra-, e, przeciwnik stwierdził, że będzie to rage quit. Mamy bardzo króciutki mecz, trwał zaledwie czterdzieści pięć minut, czyli całą praktycznie pierwszą połowę, bo już był doliczony czas i daje to nam dwie złote paczuszki. Przechodzimy trzy strzały, trzy celne i jest to naprawdę niesamowita skuteczność moich zawodników. Dobra, otwieram, otwieram pierwszą paczkę i zobaczymy, co w niej będzie. Mam nadzieję, że jakieś wzmocnienie składu, fajnie by było. Ale jest Antoine Griezmann i jest to Casco. I do tego Bojan, który jest bardzo, bardzo wolny, więc mi się nie przyda do składu, więc prawdopodobnie wszyscy na Quicksell, bo nikt się nie przyda. Nie ma żadnego, żadnego Argentyńczyka na lewej czy tam środku obrony, więc nie będzie żadnego zgrania. Bardzo pace'owy zawodnik, ale się nie przyda, więc otwieramy kolejną paczuszkę. I jest tu Tim Howard na paczce i co będzie?
No mam nadzieję, że coś dobrego. Fajnie było. Pereira. No szkoda, że to liga, że to liga hiszpańska. Bardzo by się przydał pace'owy, dobry zawodnik na prawą obronę, lecz nie. I tutaj ta zaległa paczuszka, którą tam właśnie przypomnieliście mi na szczęście w komentarzach, którą z bodajże dwa odcinki temu miałem otworzyć, ale nie otworzyłem. Cassano i Andy Carroll, który jest słaby. Szkoda, że to nie inform. Marco Verratti raczej dobry na ławkę rezerwową. Tutaj jeszcze kręgosłup będzie się, przyda się na któregoś z bocznych obrońców i prawdopodobnie będzie to na Gibbsa. I jak mi się wydaje, tak dokładnie Gibbs dostaje tego boosta, znaczy tą chemistry i mam nadzieję, że będzie się spisał teraz dużo lepiej. I już przechodzimy do kolejnego meczyku. osiemdziesiąt jeden overall i cóż to jest? What the fuck? Mamy tutaj masakrycznego pace'a z przodu. Będzie bardzo ciężko. Bestia Emenike. E, nie wiem, jak się nazywa dokładnie ten lewy skrzydłowy. Prawy skrzydłowy jest to jakiś z Walencji bodajże. Nie znam niestety tych zawodników. E, ale mamy dwa informy i Bestia Emenike. I będzie bardzo ciężko. Musa Sow to jest, o teraz już zauważyłem. Emenike tutaj. Podanie Rangela do Lukasa. Lukas ładnie tutaj przerzucił sobie piłkę na szycie. Lukas e, stracił ją. Rangel podanie do Lukasa. Lukas podanie do Paulinho. Paulinho wrzutka mocna w Navarelle i mamy tutaj jeden do zera w ósmej, w czwartej minucie, już ósma minuta, akcja przeciwnika, tutaj bardzo duży burdel, nie wiem, co się w ogóle stało w obronie, ale na szczęście nie padła z tego bramka. Jeszcze tutaj Parejo, podanie do Diego, Diego strzela i na szczęście obronił to ponownie Foster. Drugi mecz w dobrej dyspozycji tego bramkarza. Emenike, Emenike, patrzcie tego pace'a, co on zrobił z moimi obrońcami, to jest jakaś kompletna masakra do tego, te ślizgi O P, które są w tej FIFA masakryczne. Strzela bramkę na jeden do jednego i tak właśnie Emenike zemdlał z wrażenia. Mamy dwadzieścia, dwudziestą drugą minutę, remis, jest to kolejna akcja Feghouli. Feghouli tym razem strzela i na szczęście ponownie Foster to obronił. Paulinho podanie do <clears throat> Rachel, podanie do Lukasa, Lukas, Lukas ładnie tutaj wbił, Lukas zmylił tutaj dwóch obrońców, Lukas wrzutka i ponownie teraz Kieran Gibbs, zaraz po tym jak dostał tego boosta, czyli tego chemistry, kręgosłup wbił tutaj ładnie w pole karne i strzelił bramkę na dwa do jednego, mamy prowadzenie z tym jakże pace'owym składem Varela, będzie kolejna sytuacja Varela, podanie do Emre Cana, Emre Can resztkami sił strzela, bo już naprawdę całe boisko przeleciał i niestety obronił to bramkarz, mamy dwa do jednego na zakończenie pierwszej połowy. Czyli będzie jeszcze jakaś bramka, czy jakaś sytuacja. Varela tutaj ładnie zwiódł, Varela wrzutka i no niestety tam był ustawiony dobrze prawy obrońca i no nie padła z tego bramka, mamy dwa do jednego na zakończenie pierwszej połowy i jak to się pokaże na, na, na końcu, widzimy, że tutaj Hulk wszedł za Diego i to jest zmiana ofensywna i Lukas tutaj ładnie sam na sam miał, lecz niestety bramkarz w bardzo dobrej dyspozycji. Kolejna akcja, Emenike, Emenike, Emenike strzela i piłka odbija się od pleców jednego z obrońców, bodajże to był Davis. Tak, to był Davis, dokładnie wrzutka na Hulka. Hulk wygrywa pojedynek główkowy, no i w takim sposobem mamy remis w pięćdziesiątej ósmej minucie. I no troszkę, troszkę szkoda Hulk właśnie, który przed chwilą zameldował się na boisku. E, Przeciwnik go wpuścił i naprawdę ładnie się zaprezentował. Pierwszy strzał i od razu bramka Snyder. Będzie to rzut wolny Snyder i na szczęście tutaj ustawiłem się przy bliższym słupku jednym z obrońców, który później to obronił. Mamy dziewięćdziesiątą minutę. Nagatomo, Nagatomo, który bardzo pace'owy pojawił się i zakończenie no, tego meczu niestety remisem, chociaż e, troszkę może nie niesprawiedliwe, ale troszkę szkoda, że mimo tego, że w tej FIFA te główki wchodzą bardzo, bardzo rzadko, to straciłem bramkę właśnie z tego stałego fragmentu i Kieran Gibbs i Varela wpisują się u mnie na liście strzelców, Hulk i Emenike na liście przeciwnika. Brakuje trzech punktów i będzie mistrzostwo ligi. Mam nadzieję, że bez porażki, wtedy to nam da kolejne trzy paczuszki. Dobra, otwieramy jedną paczkę srebrną i będzie to zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Już patrzymy, raczej wzmocnienie będzie, chyba że naprawdę poleci jakaś dobra paczuszka. Któż to jest? To jest chyba David Alaba. Tak, to jest na sto procent David Alaba. I któż to będzie? Jest jakiś Mahrez. No, taki dość przeciętny zawodnik. No i nic, nic ciekawego w tym, w tej paczuszce. Dobra, to będzie zakończenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobało. Jak się spodobało, kliknijcie łapkę w górę. Mam nadzieję, że w następnym odcinku polecam troszkę lepsze karty, że będzie jakieś wzmocnienie tego składu. Fajnie, jakby wypadł jakiś Aguero, Hazard, czy ktoś taki, kto naprawdę by dał dużego kopa w składzie i żeby się grało nimi dużo przyjemniej. Dobra, to w takim razie dzięki za uwagę, trzymajcie się i nara.